Hej miśki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Overlorda. Tędy chyba szliśmy, albo tamtędy nie, tędy nie. No jakoś tamtędy poszliśmy. Tędy? Tak, tędy chyba. Mhm. Dobrze, co my teraz idziemy tam do jaskini jakiejś tam. Tak, tu moje gnomki biegną za mną. Może jeszcze to poniszczycie z łaski? Coś znajdziecie dla siebie. Kasę dla mnie. Dzięki. W każdym razie nie za bardzo wiem, po co jest ta kasa, ale okej.
The Viridian Caverns. The green minions must have made their home here. You must follow them, Master.
Okej.
Follow! Follow!
Okej. Okej, okej, okej. Bo oni krzyczą do mnie, żebym szła za nimi. Okej, moje słodziaki, dobra, idę za wami, idę.
Being an observant lord, I'm sure you've noticed that our green friends are immune to all poison.
No, no. Gdzie miśki? Spieprzaj, żuczek.
It's green life force, sire. Use it to
Aha, wy chcecie, żebym była waszym panem. Okej, okej, spoko.
also destroy the plants that produce these noxious fumes.
No, jakie wy słodziaki jesteście. Uuu, ale tu zielone. Ty już mogę je przywołać? Nie, jeszcze nie mogę. Tam niszcz się wyje, bo te dusze wypadają tutaj. No właśnie. No daj mi tą duszę. I te duszyczki są, no, w sumie ważne. Sobie górą pobiegnę, no bo trzeba nawet. Okej, miski, rozwalcie to.
Greens are also known for their poor hygiene. Look at this place. Evil creatures should have standards.
No ale ja oczywiście nie mogę iść. Okej, tam zaczekam na tamtych.
Ej, misiaczki, biegnę za wami, biegnę, już biegnę. Czekajcie. Co tu mamy? O, fajnie, że mój kot przyszedł. Cześć, Skyrim. Tak, mój kot się nazywa Skyrim. Co? No świetnie! Co, Skyrimcie, co? No i debile musiały paść, no kretyni. Tak, nie przejmujcie się Skyrimek, je. Żeby z takimi kretynami nie potrafić wygrać. No jesteście kretynami, no nasz naprawdę. Został mi jeden tylko, no. Jakiś żart. Aaaa! Zaraz padnę. No, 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 no. Silne są jak na zwykłe pieprzone brzuczki. Uff. Da się tutaj odżywić swoich tych ciałków? No na pewno mam 5. Na pewno mam. O cholera jasna. No to się porobiło. Please. O tak. Moja siła robocza wróciła do mnie. No, powiedziałam wróciła, nie. Aha, oni się poświęcają dla mojego życia, okej. <gasps> Jaki to bohaterski. No, nakieruj na to i wezwij ty. Tam. Ja miałam biegnąć za tam gdzieś chyba, nie wiem. Albo nie w tą stronę nawet. Szczerze mówiąc. Aha, wrócić miałam. Czekajcie, pachołki.
Pewnie połowa z nich poumiera mi. Albo raczej większość. No, kretyni nad kretynami, no. Ilu was tu mam? 7. Gdzie reszta? 9. Wracać. No, pff, co to miało być? Dobra, dobiegną sobie później do nas. W każdym razie te małe dziabonki, gdzie one pobiegły? Te, ach, tam. Rozumiem już, okej. Tutaj sobie niszczcie to wszystko. Tutaj są jakieś te. Tak bardzo fajnie dawać mi to wszystko. I pchać. Dzięki za złoto. No pchaj, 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 pchaj! Pchaj! Oj, no pchaj, no przecież się nie obrażę. <laughs> Za to, że ciągniecie tam kamyczek, pchacie, czy co wy tamkolwiek robicie. Nie, no dobra, pchacie ten kamień, okej, pchacie. Zaczekamy chwilę i biegniemy za nimi. Bo nie chce mi się co chwilę wstawać. Aha, dobra, wracamy się na górę tu. Tylko nie umierać! I patrzcie! Tam jest ich ten. No właśnie. Jak fajnie. O, patrzcie, wskakują! Ej, mamy nim zielonych, zielonych!
Master, use the greens to pick up the green hive.
Okej.
To summon more of them.
Pożegnam się z większością waszą ilością. No a nie? Wskakiwać na razie wszystkie. Dzień doberek! Okej, myszki. Biegniecie to.
Wróć. A gdzie oni tam pobiegli? No chyba ich łoś pokąsał. No co to ma być?
Sweep your greens into those vile weeds, sire. Clear them for you.
Się burzy boicie, nie... Kwiatków boicie się. Ciekawe jak wy walczycie. Okej, pomogę wam. Okej, dawać mi te dusze. No i co? Tędy? Nie, to coś część. <laughs> Gdzie reszta? Oczyszczać, oczyszczać. <sighs> Oczyszczać, oczyszczać. No oczyszczać powiedziałam, no. Głuche. Z powrotem wracać do tego. 10, okej. Gdzie 5? Gdzie reszta? To ja mam to rozwalić? No, to się zdecydujcie, którędy idziecie, a nie. No ale gdzie jest piąty? Się zgubił, mój synek. Zbierać wasze tam te... Nie wiem, jak wy to tam nazywacie. Pyłki, sryłki. No. Macie dziwne serce, wiecie? Naprawdę dziwne. Ciekawe, jak wygląda serce wodne. Okej, bijcie tego żuczka. Bijcie żuczka. Żuczka. Żuczki.
Skyrim! Zostaw to! No i upierdliwiec zaczepia, no! Co za kot?
Greens! Greens!
No, upierdliwy. Poczekajcie chwilkę, ja muszę go wyrzucić z pokoju, no. Już jest taki upierdliwy, wredny, że to mucha normalnie nie siada. No, żeby takiego kota mieć, no. Uff. W ogóle jego historia była śmieszna, bo z początku tu miała być dziewczynka.
Ah, a wild troll. Time to
Naprawdę, to miała być z początku dziewczynka.
skills.
Okazało się, że to chłopczyk.
A wild troll. Quick, direct the greens onto its
Chodź tutaj ode mnie.
backstab attack.
Idźcie pomagać tam dla kolegów, no. Czemu ja tam nie mogę?
Step it! Step it! Step it! Master, your greens like a bit of discipline. When you get
Ale duszyczek mi przynieśli, wow.
grow in power and become almost invincible.
Teraz wracać tam pachołki.
Well apart from their permanent odor of rotting flesh and fish heads.
I tutaj idziecie pachołki. No, na coś się przydają jednak. <laughs> Idziemy, panowie. Panowie za mną. Później tędy pójdziemy. No. No, no, panowie, chodźcie. Tu postawicie? Tak? Tak? No, fajnie, że się cieszycie, też się cieszę. <laughs> Jeszcze jakbyście byli wodni, to bym się cieszyła. Spadaj. Będziesz za mną łaził, paskudo? O, tu patrzcie, mamy od mocy chyba ten. Tu mamy od potworów, ale tu jeszcze coś jest. Kurde. Jesteś brzydki. Spadaj.
Ruler of the Steel Army!
Zamknij mordę.
Ah, the forge, sire. This place has brought forth many slay the Troll King and armor that could stop a dragon's breath.
No, proszę, coś odkryliśmy. <laughs>
Giblet has been promoted to forge.
No nie mówcie mi, że będę mogła teraz kupić jakieś te.
The smelter is heating, sire.
O czym ja nawet nie wiedziałam pewnie.
Please follow Giblet to the forge chamber.
Ale pewnie po to był kociołek nasz Paranamix. No fajnie, no.
Follow Forge Master Giblet.
Aha, dobra, okej. Ja chcę sobie zrobić. W każdym razie to był kociołek Panoramixa. O.
You can forge new items and upgrade existing ones.
O.
This is where you can select the material type, sire.
A ile tu mam?
It's dependent on the types of smelters you have in your forge. The lives of your minions can be used to imbue items.
Aha, rozumiem. I to po to jest właśnie kasa, rozumiem, okej.
The more powerful the item. Cost and the maximum number of minions you can sacrifice are determined by item and material type.
Upgrade.
Don't get too carried away, sire. Remember, minions are your deadliest weapons, so don't leave home without them.
Czy ja mam wodnych? Nie wiem, czy to jest, ale okej, spoko.
The lives of your minions can be used to imbue items. The more you sacrifice, the more powerful the item. Cost and the maximum number of minions you can sacrifice are determined by item and material type. Don't get too carried away, sire. Remember, minions are your deadliest weapons, so don't leave home without them. Your item is ready to be forged, master.
Oh my fucking god, co tu się dzieje? Nie mówcie, że ja ich zabiłam. Ej!
Chłopaki?
This is your armory, sire, where you can store your armor and weapons.
O nie. Zabiłam ich. <laughs> Okej. Okej. Nabroiłam. Wracam do was za chwilę. Już jestem.
Leader of the
Nawet nie wyobrażacie sobie, jak się wystraszyłam. Następnym razem po prostu <laughs> tego nie będę klikała. Udało mi się ratować tych wszystkich swoich.
Fire Starters!
To było straszne.
Exploder of Melvin Underbelly!
Naprawdę. Więcej tak nie robimy. Nie ma mowy.
Ah, the forge!
<laughs>
This place is brought weapons that could slay troll kings and armor the dragons.
No. Nie, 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 już więcej tak nie robimy. Nie, nie, nie ma mowy. To był błąd.
Here you can forge new items and upgrade existing ones. This is where you can select the material type, sire.
I...
It's dependent on the types of smelters you have in your forge. Your item is ready to be forged, master.
No i co? O, patrzcie, mamy mieczyk. Okej. To warto sobie coś zrobić. Poświęcimy na to 6 i tych 4.
Okej. No, bardzo fajnie.
This is your armory, sire, where you can store your armor and weapons.
W którym mi lepiej? Nie wiem, drugi taki sam. Szczelny.
Welcome to your forge, sire.
No, a tutaj to najlepiej. <laughs> No, widzę, że nasza wieża troszeczkę się...
Wielder of steel.
Tu coś mamy na dole. Tu zeskoczymy. Zwiedzamy.
If you're feeling in the mood to practice your combat skills, sire, then this is the place to do it. The tower can recreate many of the enemies you've conquered, so you can kill them again at your leisure.
Aha.
Select your minions, sire.
Okej. Ich mamy malutko. Lecimy, panowie. Tego nie mogę jeszcze używać, nie. Zgnieciemy was, robaki!
Good evening, minions! Welcome to fight time! Yeah! It's dreary, dark, and dank here in the dungeon, just how we like it. Now, put your claws together for the Overlord!
Aha. Widzę, że macie bardzo fajny part hard. Jedziemy, panowie i panie. Pań tu chyba nie ma też. Czemu? O!
Massacre out there! And he's out of there!
Okej, <laughs> to była masakra. Totalna.
Welcome!
Spieprzaj. Nie, nie chcę patrzeć.
Ruler!
Spieprzaj. No. Kiepsko nam idzie. Okej.
Leader of the fire starters!
Spadaj, kretynie. Albo ja tutaj z wami w sumie skończę. Pewnie odcinek jest na pewno bardzo króciutki. Ale już w sumie tak nie bardzo mam ochotę tutaj grać. Ten clown mnie wkurza.
Explode!
Tu jest mój tronik bardzo fajny. Ten debil mnie wkurza. Szkoda, że ta wieża nie jest jeszcze taka odbudowana. Pierdzielaj.
Are you all right, sire? Not feeling scared, are you?
Clown. Dziadek. Clown. No, też klauna. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jest... Co, ty jeszcze nie chcesz kończyć? Ja mam ciebie gdzieś. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w następnych odcinkach, gdzie będę kopała klauna. Ale to szczegół. I dziękuję wam po prostu za to, że jesteście ze mną i wspieracie mnie na kanale. Tak, czy jesteście ze mną na kanale i...
Don't dilly-dally, sire.
Zamknij się.
Go smite
I każda łapka w górę jest bardzo mile widziana, to motywuje bardzo do pracy. Tak więc bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się. Pa, pa.